Hejka moi widzowie, dzisiaj zrobię poradnik dla Zawsze z Lusią, jak spisać sobie ten test z WildCrafta. To wchodzimy w Google, no i takie coś, na przykład wpisujemy tu test wiedzy o WildCraft. Test wiedzy o WildCraft. Wchodzimy tutaj, gdzie pisze nam test wiedzy o WildCraft, czyli tu. I mamy pyta- pytania i odpowiedzi. I możemy sobie rozwiązywać ten test. To tyle, pa pa.